Zobaczcie, ten tutaj leci prosto na nas. Anka. <laughs> Zobacz, jak ładnie się nazywa ten balon.
Jak tam widać, jak tamta część jest taka jeszcze betonowa, nie oblepiona tym wapniem.
Mhm. Każde miejsce za tymi kaskadami.
Teraz tutaj do basenów Kleopatra. Zobaczcie, tu są te baseny. Dodatkowe są płatne 200 liry. Z pewnością nie mogę powiedzieć, że Marek poszedł się schłodzić do tej wody, bo ta woda, no jak nic ma 36 stopni, nie?
Masakra, tak kurde ciepło.
Niby średnia temperatura wód tutaj to jest 36 stopni.
Tankujemy do pełna. Bo wiecie, jak to w tych górach. Przed chwilą żeśmy jechali od wybrzeża aż tutaj, to w ogóle nie ma stacji. Więc
Pierwsza stacja, a ujechaliśmy 70 km?
więcej, stówka, bo zostało ile?
Nie widzę teraz.
No, zostało 80 km, to grubo ponad 120 km. Także na rezerwie nie jedźcie, bo
Tu trzeba tankować.
trzeba tankować.
Nie ma co jeździć na rezerwie.
Tak samo z Kapadocji do wybrzeża też tankujcie często, bo jak macie szansę, tankujcie, bo nieraz przez 100 parę kilometrów nie ma w ogóle stacji, nie?
Dobra, powiedz mi, ile te paliwo kosztuje.
36,19. To jest dobra cena, bo na wybrzeżu 40.
To 5,43.
No, na nasze.
5 zł 43 grosze.
No to super. Na każdej stacji pan spisuje rejestrację. Nie
Na paragonie zawsze jest rejestracja danego samochodu.
wiem dlaczego, ale tak robią.
Nieważne co robią, ważne, że mają tanie paliwo.
O, można jeździć. Full.
Full.
Yeah.
Zobaczcie, co jest przed nami. Już białe wapienie się pojawiają. Pełno samochodów jeszcze tu stoi. Do 20 jest otwarte, tak? Do 21, a czyli jeszcze ktoś tam jest najprawdopodobniej w środku i te samochody są tu poustawiane. Ale to jest wielkie. Słoneczko już zaszło, zaczęło się już robić ciemno. Jest godzina 20:07, a jest 33 stopnie. Jest bardzo ciepło.
Patrzcie tylko, w jakiej odległości od Pamukkali jest darmowy parking. Marek szuka teraz w Google'ach jakiegoś sklepu spożywczego.
Powiem wam, przejechaliśmy, wiecie co, przejechaliśmy 200 kilometrów.
Musimy kupić mleko do kawy.
Nie było żadnego sklepu po drodze. To kurde koszmar.
Tylko tam na wyjeździe, jak wyjeżdżaliśmy z tej miejscowości, w której byliśmy nad morzem, tam było kilka sklepów spożywczych, a później żadnego wcale.
Tak. Taki sklep BIM czy tam 101 to nie ma.
101.
Nie ma. Po prostu przez... W ogóle dużych miast żeśmy tak za blisko płynie.
Tyle wytwarza się tego wapienia, że rocznie jest w stanie pokryć warstwą milimetrową 4,9 km, czyli tak naprawdę bardzo duża powierzchnia.
Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, co tutaj w Pamukkale się dzieje. Wcześnie rano. Tam stoimy. A tutaj
Taka pobudka!
pobudka. Balony.
Troszkę to jest bez sensu, bo wstęp jest od godziny 8 rano, a teraz mamy... Nie wiem, którą mamy.
Szósta i coś.
O 6 godzinie latają balony, a o 8 jest wstęp, czyli tak naprawdę nie ma szans połączyć to jedno z drugim.
Bo balony nie będą tak długo latać. Ale zobaczcie. Trochę słabo zorganizowani są, bo część wyleciała, naprawdę spora część. Zobaczcie. A niektórzy jeszcze nie wystartowali, dopiero startują tam kilkanaście balonów. Fajnie by to wyglądało, jakby to wszyscy razem.
Zobaczcie, ten tutaj leci prosto na nas. Anka. <laughs> Zobacz, jak ładnie się nazywa ten balon. W rzeczywistości jest taki ogromny, widzę go w kamerze, jest taki maleńki.
Więc jeszcze raz dzień dobry, my tutaj śniadanko, jemy właśnie pierogi, czyli manti.
Manti. Tureckie pierożki manti. Trochę je spolszczyliśmy i dodaliśmy sobie sos boloński.
Tak.
Bazylianowy.
A z widoczkiem takim, zobaczcie, tutaj Pamukkale. Mamy pół godzinki do wejścia, bo o 8 otwierają, jest 7:30 i zaraz ruszamy. Jemy, kawkę pijemy i lecimy.
I idziemy. Thank you. A Niko już się nachodził?
Dzień dobry. Co?
Woda ciepluteńka, aż przyjemnie się ją dotyka.
Ale powiem wam, tu jest ciepła, a tutaj jest zimna. Tu jest normalnie zimno. A tu w tym strumieniu, o, jest taka chłodniejsza.
Tak.
Ciepła. I tutaj w tym miejscu wypływa ta ciepła, a tam spływa zimna.
O. No. On się wykąpał tutaj.
To mniej więcej temperatura wody tutaj ma 36 stopni, ale są gdzieś takie wybijające źródła, że nawet do 100 stopni dochodzi temperatura wody, ale na pewno my nie będziemy w tych miejscach, gdzie jest taka temperatura. Bo te prawdziwe Pamukkale to tak naprawdę są zupełnie niedostępne dla zwiedzających turystów. My teraz będziemy mogli chodzić po tych sztucznych, betonowych basenach, które już tak naprawdę są oblepione tym wapniem. Ale też wyglądają spektakularnie. Uuu, ale bym fikła! Tu jest bardzo ślizgo. Zobaczcie, tutaj fantastycznie widać takie małe, naturalne baseny. A tam widać, że jest taki duży, nienaturalny, betonowy. Sztucznie dorobiony. Pomimo tego, że w środku tutaj jest ten wapń i on się może wydawać nieco ślizgi momentami, to tutaj, gdzie spływa ta woda, jest najbardziej stromo, idzie się bardzo bezpiecznie, bo to jest bardzo szorstkie.
Tak, otwarta.
I nie ma problemu, żeby potem chodzić. Tak, także nie musicie się obawiać, że tutaj można spaść, że jest jakoś wyjątkowo ślizgo, bo nie jest.
Tak. Najlepiej plecaczek, klapki do plecaka i spokój.
Tak, no właśnie, tutaj zwiedza się to boso, także nie bierzcie jakichś dużych butów, bo później będziecie musieli je nosić albo umieścić je w jakimś plecaku czy torbie. Dużo osób nosi po prostu w ręce. Zobaczcie na dowód tego, że te baseny, w których czasami się znajdujemy, są sztuczne. Zobaczcie, tutaj na tej wysokości, gdzie kończy się moja noga, jest murek. I tutaj płasko mogę sobie po tym murku chodzić, bo on jest równo sztucznie zrobiony, tutaj zakończony i ten wapń, który się przelewa tędy, osadza się i wygląda to bardzo naturalnie, ale ten basen naturalny nie jest. Naturalne były te małe baseniki tam niżej, jak schodziliśmy.
Tak, te, które się utworzyły tam na dole.
Takie maleńkie. To są naturalne baseniki.
A tak, jak widzicie, te baseny, wszystkie te trzy tutaj, co widzicie, i ten czwarty, to jest sztucznie zrobione.
Tak, widać. Każdy jeden ma ten murek.
Tak.
Nie mamy możliwości tam zejść, ale zobaczcie tam w dole. Z wodą i bez są takie naturalnie ułożone baseny. A zobaczcie, jak tam pięknie spływa ten wapń i jakie są ładne formacje. Tak cały czas jak idziemy wzdłuż, spływa sobie woda. Cały czas jest uformowane takie koryto, które spływa na dół i nawet często słychać je chodząc po tym miasteczku, że gdzieś ta woda przypływa.
Jak ryba?
Zimno!
<laughs>
Ta woda tutaj nie jest tak ciepła jak tam na dole. Ale poświęcę się. Boziu, ten biedny Niko, zobacz, jak on stoi nieruchomo. Aniołeczek.
A Niko tam czeka. Grzecznie. <laughs>
Aniołeczek. Jak tam widać, jak tamta część jest taka jeszcze betonowa, nie oblepiona tym wapniem.
Mhm. A w tym miejscu za tymi kaskadami.
Ale no widać to też, że tam gdzie ta woda spływa, tak jak tutaj, że to nie jest przecież natura, tylko to jest uformowane przez człowieka.
A powiemy wam tutaj, że tu jest woda gorąca. Tu. A na dole była zimna.
Patrzcie tutaj, jak nikt nie chodzi. Widać, jaka jest czyściutka woda. Tam dochodzimy już do antycznych ruin. A tutaj jeszcze rzut z góry. Zobaczcie, jak cudownie wyglądają te baseny tutaj z góry. Jakie fajne mają kształty i uformowania. A tamte sprawiają wrażenie, jakby były troszkę niebieskie. A tak naprawdę tutaj jest tyle ludzi. Jest jedno wejście, to którym my wchodziliśmy, i drugie wejście tam od góry. I tamtędy wchodziło najwięcej osób.
A widać te wszystkie?
Ogólnie tereny Pamukkale to Park Narodowy i Park Przyrody tutaj w Turcji. I wyobraźcie sobie, że kiedyś były tutaj zbudowane hotele, które spowodowały biodegradację tego terenu i władze tureckie kazały zamknąć te hotele i zburzyć. W 1997 roku, czyli stosunkowo nie tak dawno, władze tureckie nakazały zamknąć naturalne tarasy Pamukkale Tak żeby nie mogli tam wchodzić turyści. I zbudowano sztuczne betonowe tarasy, które cały czas Wam pokazywaliśmy, które są otwarte i dostępne dla turystów. A woda, która tak naprawdę wypływa wraz z wapniem z ziemi, jest tak rozdzielana, żeby wystarczyła i na te tarasy sztuczne, i na te tarasy prawdziwe. Jak widzicie, wchodzimy już teraz do części, w której można ubrać buty. Idziemy zwiedzać ruinki.
Oliwia, oczep se tyłek. Masz brudny.
Te skrzydła 150 za sesję. Szliśmy teraz do muzeum, ale zrobię Wam dosłownie taką krótką przebitkę i stąd wychodzimy. Pokażę Wam w skrócie ruiny tutaj w okolicach Pamukkale. Sami ocenicie później, czy będziecie chcieli tutaj przyjść, czy nie. Co kawałek jest inne muzeum i w każdym z nich jest coś innego w środku. Tutaj fajnie widać na takim rzucie z góry. Tutaj są te wapienie, które spływają w dół. Tutaj jest całe to miasto antyczne. Tu jest jeden amfiteatr, a tutaj jest kolejny. Zobaczcie, jakie rzeczy tutaj zostały wydobyte z okolic i przekazane tutaj do muzeum. Tak Wam szybciutko, tylko po łebkach pokażę niektóre z tych rzeczy. My teraz tutaj do basenów Kleopatra. Zobaczcie, tu są te baseny. Dodatkowe są płatne 200 liry, ale odpuściliśmy sobie, stwierdziliśmy, że jest tak dużo ludzi w środku, że chyba nie chcemy tam wchodzić. Chcemy iść dalej do amfiteatru, a później cofnąć się na Pamukkale. Zobaczcie, tej części tutaj przed amfiteatrem, tej praktycznie już nie ma w ogóle. Zobaczcie, jak to teraz wygląda.
Jeden z najładniej zachowanych, jakie widziałam tutaj ogólnie w Turcji. Jest ta część, za którą nie można przejść. I dobrze, bo całkiem nieźle wygląda i przynajmniej jest czysto. Niko model. Niko model. O, ziewamy. Kurde, ja tam nie mogę iść. Tam jest część, z której przyszliśmy, którą wcześniej zwiedzaliśmy. Przed nimi, tam gdzie są te palmy, tam są te baseny Kleopatry. Obeszliśmy to w koło, weszliśmy od tyłu, tam poniżej spływają baseny z wapniem. Ale my jesteśmy tak naprawdę wykończeni, a sprawia to wrażenie takiego małego regionu, małego otoczenia.
Nie wiem, czy widać. Tam był pożar niedawno.
No, widać, że jest takie to wypalone, czarne.
Wszystko spalone. Tutaj nie trudno o pożar.
No, tym bardziej, że oni wszędzie wyrzucają śmieci, nie?
Zobaczcie, amfiteatr. Ale ten krajobraz w koło no jest nieziemski. Żeby to całe tak sobie obejść na spokojnie, ale nie w takiej temperaturze, bo tu wszędzie na bokach są jakieś ruiny do zwiedzania. Tam szliśmy, to zobaczcie, tam są całe... Tam jest chyba, Ania, ten amfiteatr drugi, tak?
No nie wiem, gdzie on jest.
Tam gdzieś na boczku.
On jest na boku.
I tam też są ruiny, widzicie? Ale większość osób, co tam w ogóle widać ich, no nie wiem, czy widać w kamerze, to podjeżdża tam busem, nie? Jak ktoś ma wycieczkę, to wiecie, tu podjadą busem, tu...
Od strony zewnętrznej, nie? Bo tutaj w środku nie można się poruszać busem, tylko pieszo, ale są różne wejścia, można wjeżdżać różnymi wejściami.
No ale tutaj na przykład przywieźli kogoś busem.
Gdzie?
No tutaj stali, wsiadali do busa.
No bo to jest zewnętrzna strona już.
Mhm.
Widać tą jedną krótką dolną część, tą kolejną dużą, wysoką i tam dosłownie dwie kolumny pozostały tych części, które powinny być wyżej, ale niestety już zostały zrujnowane przez czas. Chociaż i tak widać, że po części te kolumny są odnowione. Jak się dobrze przyjrzeć, to widać, że one są takie szare, innego koloru, współczesne i nowe. Nie wyglądają tak jak te na dole.
Tak, albo widać w połowie są jakby łączone. Ale
No i są zupełnie inaczej uformowane te części, takie zdobione ponad kolumnami. Są takie stare, widzisz?
tak, są stare.
A są takie zwykłe, proste, gładkie, nowe. Zobaczcie, jak stąd fajnie widać, jak to jest stromo. Tutaj ten moment schodków jest super, ale tutaj już jest tylko gorzej.
Schody są takie wytarte. No co się dziwić. Tyle czasów. Tyle wieków. Oj. Ten, na który właśnie nadepłam, był bardzo ślizgi. Ten widać, że jest taki już dołożony, nowy. Idziemy szukać Oliwii. Amfiteatr został za nami, a tutaj jesteśmy w tej części, którą Wam pokazywaliśmy z góry, która była nadpalona. Teraz widać to dokładnie. Już jakieś roślinki widać rosną.
Wiesz, tutaj ogień jak przeleciał, to tylko tak powierzchownie, nie?
Z wiatrem.
Tak.
Ale zobaczcie, jak ładnie uformowane są tutaj te baseny. A woda tak naprawdę płynie nam pod nogami. Tutaj.
Tutaj, Ania, zobacz.
O wow.
A tam, zobaczcie. Tam na dole jest, tam nasz kamperek stoi.
O, jest nasz van. Tam
Tak, koło tego basenu po prawej stronie stoi. Na parkingu.
tylko spływa tymi kanałami, a nie spływa tu po całości. Myślę, że ma to jakiś cel i sens. Ona spływa gdzieś w jakimś konkretnym miejscu i formuje nowe takie kaskady. Ale chciałoby się wejść teraz do tej wody. Z pewnością nie mogę powiedzieć, że Marek poszedł się schłodzić do tej wody, bo ta woda, no jak nic ma 36 stopni, nie?
Masakra, taka kurde ciepło.
Niby średnia temperatura wód tutaj to jest 36 stopni. Że to ma chyba więcej. Tu z prądem, Marek, z prądem.
I mamy nielimitowany czas. Bo jakbyśmy
No, masz limitowane do 21.
No tak, ale jakbyśmy przyjechali z wycieczką, to oni to mają tak, że za 2 godziny na przykład tam i tam. I tak biegiem. Wiemy, jak byliśmy na innych wycieczkach, widzieliśmy, jak tam się zbierali już też. Jedni też biegli. Słabo to trochę.
Zazwyczaj tam, gdzie jest super ładnie i chcesz sobie zrobić zdjęcie, tam masz mało czasu, a gdzieś, gdzie jest, nie wiem, nieciekawie, jakiś sklep, do którego cię wiozą, żebyś kupił za super promocyjne ceny, to tam wtedy masz full czasu, albo jakieś, nie wiem, nieciekawe papirusy, tak jak w Egipcie, czy rzeczy, które nas nie interesują. Popatrzcie, jak teraz dużo jest ludzi zwiedzających. I teraz widać tam w dole te baseny niebieskie. My chcemy iść teraz tam wyżej. Tam ponad tymi ludźmi. Ale piękne są tutaj te baseny. Zobacz, Marek, tu bliżej.
14 tysięcy lat już tutaj to powstaje i się kształtuje. Co myślisz, czy to są naturalne, czy sztuczne tutaj te baseny?
Ja twierdzę, że to są naturalne. Te tutaj. Bo są nieaktywne, nie wpuszczają tutaj ludzi.
I nie ma wody.
Ochroniarze pilnują, tak, i nie ma wody.
A wiesz, dlaczego nie ma wody? Bo oni to...
Wodę by mogli dopuścić.
Nie, nie, nie. Oni to nastawiają, nie. To jest regulowane wszystko, tak żeby formułować kolejne warstwy, bo to jest tak, że przez rok z tej wody, która wypływa z ziemi, z tym wapniem, utwarza się milimetr warstwy na 4,9 km kwadratowego.
Tak, tak.
Czyli prawie 5 km kwadratowych powstaje tego wapnia i oni to formułują. Część jest puszczona na te prawdziwe baseny, a część jest puszczona na te sztuczne betonowe baseny, żeby to pokryło znowu tą warstwą betonu. Jak obrócisz kamerę tutaj, zobacz za siebie, obróć, pokaż te baseny, powiedzmy.
Spływy takie?
Widzisz, że ta część jest w pełni pokryta jeszcze. Widzisz? Część jest pokryta tym wapniem, a część w ogóle jest kamienna.
Mhm. Tak, ale wiecie co? Tam nie wiem, czy widzicie, przy brzegu są normalnie zawory. Czyli zamykają, przymykają, gdzie ma lecieć, kiedy.
Tak, to tak jak mówiłam, że tutaj oni decydują o tym.
I to przez całą długość są zawory. Po prostu to wszystko pilnują. Żeby to wszystko było pokryte, a nie tylko jakaś część. Bo jakby woda sobie wybierała sama szlak.
Bo to się wtedy układa grubiej, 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 te warstwy zakrywają to coraz wyżej, coraz grubiej, a tak pokrywa to cieńszą warstwą, ale tworzy to więcej tego wapnia i tego terenu tutaj ładnego.
Tak. Dokładnie.